Cześć! Witam Was w nowym odcinku z BeamNG Drive. Dzisiaj, jak sami widzicie, jeździmy autobusem i włączyłem jeszcze ruch z policją, więc mamy utrudnienie, musimy się trzymać zasad. Zrobimy taką rundkę po mieście z przystankami i wyjedziemy za miasto. Odcinek będzie trwał maks 20 minut, więc ja już grzeję maszynę. Za pierwszym. No i lecimy. A i przed rozpoczęciem odcinka zapraszam Was na mój serwer Discord. Link w komentarzu. Okej. Dobra. Kierunkowskaz. Nie ma żadnych... Nie, nie ma. Dobra. Jak ja dawno, widzowie, w ogóle w BeamNG Drive nie jeździłem autobusem. Ale fajnie się jeździ autobusem w BeamNG Drive. Dobra. G i O chyba to było, tak, dobrze pamiętam. Dobra. No, policja kogoś ma, o, chyba tego. Mi się wydaje. <laughs> Zatrąbiłem na policję. Nie, bo myślałem, że we mnie walnie, tak szczerze. Okej. Jakby co, widzowie, to ja jem, więc smacznego, jak wy też jecie. Nie, po prostu jem śniadanie, widzowie, bo jest 10:00, nawet nie, 9:00 jest. Jeszcze ja nic nie jadłem, dramat. Ale żółte mamy.
Żółte to można. Muszę pamiętać, widzowie, o prędkości, bo ja przed chwilą prawie zapomniałem. Ten to na czerwonym. Dobra, i teraz my jedziemy. Czerwone. Z całego miasta teraz się zjeżdżają. Zjeżdża policja. Dobra, tutaj przystanek jest. Mało ludzi wsiadało i wysiadało. Policja za mną, więc się zatrzymam. Chociaż nie wiem czemu, ale... Tutaj widzowie w lewo. Left. Tam był chyba stop, widzowie, co nie? Ja się nie zatrzymałem, ale... Okej. Wchodzą, wchodzą sobie ludzie, ja zamykam już drzwi. Dobra. I my w prawo. Lekko pod prąd. Ale muszę sobie tak zakręt ściąć. I w prawo, widzowie. O, dam radę? Dam. Przystanek.
Dobra. Okej. Znowu widzowie w lewo lecimy. Dziękuję, że mnie puszczasz. Nie mnie, nie mnie. I my teraz prosto jedziemy już poza miasto. A. Niestety, nie będziemy mieć. Dobra, to sobie poczekamy. Przystanek. Tutaj sobie robię, widzowie, taki przystanek, bo tu dużo sklepów, to wiecie. Ludzie chcą wrócić czasami do domu, więc trzeba tutaj taki zrobić im. Bo tam to wiecie, czasami nie chce mi się dojść. Więc ja sobie... Policja! <laughs> Na żółtym. Myślałem, że się na czerwone zmieni, to by dopiero było. Uuu. Okej.
Co za typek. Policja się chowa. No, serio? Co to za policja?
Kółko po mieście. Umowny przystanek. To jest przystanek o nazwie Pętla. I my jeszcze jedziemy tutaj. Z lewej pusto. Jedziemy tutaj na ten przystanek i na tą większą drogę. O ty. Ja stąd, widzowie... O! Puściłem go, widzowie. No niestety, no. Karoserię mi psuł. Dobra. Widzowie, to nic nie szkodzi. Nie wiem, czemu on mi zahamował specjalnie, żebym w niego wjechał. Wymuszenie. Przedostatni chyba przystanek, albo ostatni. Nie, przedostatni, przedostatni.
Dobra, to jest ostatni przystanek. Teraz jedziemy na pętlę po tym przystanku. Teraz musimy poczekać, aż zbieram powietrze, a coś takiego. O, właśnie. Dobra. I zmieszczę się tutaj do środka. Się na milimetry zmieszczę. Dobra. Oddaję autobus. No i co, widzowie, autobus jak nowy. To się wyklepie, widzowie. Mówiłem? Zgaszę go tylko. Mówiłem, widzowie, że to się wyklepie. Patrzcie na to, widzowie. Dobrze jest, nie trzeba psuć. Ja wam, widzowie, dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że taka traska autobusowa się wam podobała. No i co? Do zobaczenia do następnej trasy autobusowej, która mam nadzieję się nie skończy tak. No to co? Elo, widzowie!
Dobra, jeszcze szybko tylko ten autobus sprzątnę, żeby mnie pracodawca nie zabił. Nie no, dam jakoś tutaj widzowie na półkę ten autobus. Powiem mu, że ze złomu przywiozłem, a tamten autobus jest u mechanika, bo po prostu olej się zepsuł, co nie? O. No gdzieś jakoś... Powiem, że tutaj są tylko części zamienne i tyle. No. To się sprzątnie. Poza kadr, tylko muszę szybko wywalić. Dobra, widzowie, możecie sobie zobaczyć... Możecie sobie zobaczyć, tutaj autobus powiesiłem ładnie, co nie? Powiem szefowi, że wiecie, to jest ze złomu taka ozdoba, a mój autobus po prostu olej trzeba było zbadać. Także teraz naprawdę elo.